Siema, ja jestem Kuba i zapraszam Was na newsy tygodnia. A już dzisiaj kolejne zmagania w E S L Mistrzostwach Polski, mecz P G P L Dywizji Mistrzowskiej, mecz w N B A, nowa seria na YouTubie. Na początku tygodnia zagraliśmy mecz w ramach P G P L Dywizji Mistrzowskiej. Naszymi rywalami było Izakobors, bardzo dobrze znane i lubiane na C- polskiej C S-owej scenie. Pierwsza mapa poszła świetnie. Pokonaliśmy Dziki szesnaście do siedmiu na Daście. Niestety kolejne dwie mapy zostały pewnie wygrane przez naszych rywali, szesnaście do ośmiu na Anciencie oraz szesnaście do ośmiu na Mirażu, co finalnie rozstrzygnęło wynik spotkania. Dzięki zwycięstwie na pierwszej mapie zgarniamy jeden cenny punkt. Od początku tygodnia wszystkie emocje zbierały się wokół dywizji N B A. Pioruny wzięły udział w kwalifikacjach do ligi Clash. Pierwszy mecz poszedł nam świetnie, udało nam się pokonać ekipę Amaru Esports dwa do jednego, tym samym dostając się do kolejnej rundy. Niestety w drugim spotkaniu w kwalifikacjach ulegamy B S K Esports również dwa do jednego, tym samym żegnając się z turniejem. Kolejny dzień i niestety kolejna porażka w ramach E S L Mistrzostw Polski. W czwartek o godzinie osiemnastej Pioruny rozpoczęły mecz przeciwko Honoris. Niestety nasi rywale postawili bardzo ciężkie warunki i pozwolili sobie na straty zaledwie sześć rund. Tym samym wciąż czekamy na kolejną rundę i zdobycz punktową. W niedzielę na nasz kanał YouTube wleciał pierwszy filmik z nowej serii. Cała seria będzie opierała się na Counter-Strike'u Global Offensive. Kto jeszcze nie miał okazji zobaczyć, co dokładnie dla Was przygotowaliśmy, to serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości. To już koniec newsów na dziś. Zapraszamy na kolejną już świąteczną edycję newsów za tydzień.